Spójrzcie, co mi była dała po rozstaniu. Nie wiem, czemu taki prezent y, na rozstanie, nie rozumiem, ale <laughs> no przez nią teraz nie, nic nie robię innego, tylko ciągle naginam na tej konsolce. Zobaczcie, jest tutaj ogólnie ponad szesnaście tysięcy gier z czterdziestu różnych systemów. E, Wiele nawet nie znałem. Jest tak, P S P, jest PlayStation, e, z takich znanych Dreamcast, Sega, mm, różne. E, No jest tego Nintendo D S, Game Boy Advance, Game Boy Color, Nintendo sześćdziesiąt cztery, Super Nintendo. No jest naprawdę tego bardzo dużo, jak widać. I na tej małej konsolce Tekken trójka działa jak marzenie. No zobaczcie, pięknie to działa. Idealnie. I perfekt. Zelda na Game Boyu? Znaczy na tym, <laughs> na tej konsolce też super sprawa. E, też polecam. Także jak chcecie sprawdzić, czy jest tutaj jakaś gra, e, napiszcie w komentarzu, to dla Was sprawdzę. E, no i link do niej, do konsolki jest na moim profilu, więc e, jak ktoś chce kupić, można zajrzeć. E, dla mnie to jest mega dobra, fajna opcja.